Dzień dobry, proszę Państwa, ja się nazywam Pater i witam Was w kolejnym odcinku z Princess Peach Showtime. Zagramy sobie w kolejnym odcinku z Princess Peach Showtime i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni jak zawsze. Dziękuję Wam wszystkim za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subiki, które zostawicie pod tym filmem, bo mam taką nadzieję, że je zostawicie. No i dodatkowo zachęcam Was do zerknięcia na dole do linków, gdzie możecie z... wejść na kapselka, możecie wejść na Patronite'a, gdzie możecie mnie wesprzeć, kupując na kapselku też, ale też również możecie wypić ze mną wirtualną kawę, ale żeby nie przedłużać, zapraszam Was również na Instagrama, gdzie się pojawiają filmy i e, filmy, zdjęcia. E, zapraszam Was również na TikToka, ale i również na K, na naszego tutaj e, Discorda, na kanał na Discorda. I lecimy z kolejnym tutaj. Jak będą długie te odcinki, nikt tego nie wie, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego cudownego odcinka. Także łapka w górę mile widziana, moi drodzy. Powtarzam to się może często, ale dla twórcy jest to bardzo ważne, żebyście zostawili łapkę w górę.
No problem.
Oho. Samoloty! Aha, dobra. A! Okej. Okay. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, tu nic nie ma. Okej. Cyk. I opsa! Udało się nam zebrać wszystkie monetki. Dobra, lecimy dalej. Okej, lecimy. Hmm. Hops. I hops. Dobra. Skaczemy tu, zbieramy monetki, zbieramy kolejne monetki. Jeszcze jedne monetki tutaj. Oh yeah.
Au! Ale zebrałem, zebrałem. Nie można powiedzieć, że nie zebrałem, bo zebrałem. Jakim sposobem, nie pytajcie, ale zebrałem. To jest Złoty Marian. Ciekawe, czy tutaj Amiibo działa, ale pewnie nie, bo to jest gra bardziej bezamiibowa. Nie mam żadnego Amiibo, żeby sprawdzić. Chciałbym mieć Amiibo, ale patrząc na te ceny, to trochę mnie przerastają te ceny Amiibo. Okej. Aha, okej, okej. Hakujemy. Ej, ej, ej. Dobra, ukryty poziom. Dawno jego nie odblokowywałem, bo w sumie dawno nie miałem jak. To tyle? Nie gadajcie, że to tyle. Nie. Po co mi kasa, jak tutaj nie ma na co wydawać? Nie, nic, nul. Okej. Dobra, jak tu możemy się... <laughs> No dobra, hakujemy to. Wypierdzielaj. No. Pięknie! Mamy to. Yy, Podobno za komplet nic nie ma. Oglądałem jakiegoś typa, który całość robił. I tam podobno nic nie ma za całość.
Tak! Mam ją! Nie ominąłem chociaż tutaj na razie gwiazdek, znając mnie ominę. Wy, kochani, dajcie łapkę w górę. Ajajajaj. Aha, ominąłbym! Sekretny poziom bym ominął. No, no i to rozumiem. Dobra. Coś mamy? Nie, nic. No dobra. Kolejna gwiazdka po prostu. To by było cudownie, jakby się udało wszystkie, ale pewnie nie. Ojej, ojej, jak tego dużo teraz. No. Kurde, nie chwyciłem. Tu mamy żyćko, tu mamy gwiazdkę, tak, nie omijajmy. Okej. Tak! Okej. Nara. O. Dobra. E, Okej. Tutaj hakujemy, trochę zasłaniam, ale myślę, że powinno być git. Okej.
Dobra, spadamy stąd, tak? A, dobra, wiem już. No! Tak myślałem, że to tak będzie trzeba. Do tych gnojów. I teraz tutaj hakujemy. Pięknie! Żyćko dodatkowe. Otwieraj mi drzwi. Auć! Aha. Tak, mam komplet! Chociaż raz! Mordy kochane, mam komplet gwiazdek! Oje! Kurde, tu muszę na tych, tych rolkach. A, sus. Ja pójdę dołem. O, tak. Kur... Błagam, niech te gwiazdki się zapiszą. Tak. Tak. Okej. Okej, to jest taki ala rytmik. Sorki.
Yes. Piece of cake.
Sorki za mój mikrofon, ale on nie jest już jakiś genialny. Eee, nie zdobyłem tego mm, wstążki, ale... Ale mamy wszystkie gwiazdki? Tak? Jak to stoimy z czasem? O, to jeszcze zrobimy sobie w zależności co będzie, bo chyba został nam bossu z tego co widzę. Z tego co tak sobie myślę. Zachęcam was do, do zostawienia suba, bo już niebawem pojawi się film z moją kolekcją, nowo, nowymi rzeczami, a są naprawdę sztosy, tak wam powiem. Tak, są sztosy, tak szczerze mówiąc, bo nie chcę wam zdradzać, ale mam coś, co polowałem od dawien dawna. Kiedyś można było kupić to za grosze, dziś kosztuje to krocie, no ale ceny niektórych rzeczy rosną do góry. To jest może nie tyle inflacja, bo to nowa rzecz nie jest, ale ze względu na swoje lata ceny niektórych rzeczy podnoszą się w cenie. dwadzieścia pięć. Tak, teraz będziemy mieli laga przez chwilę. Zobaczycie, laga. Dwie klatki na krzyż. Ale się przestraszyłem, tak szczerze mówiąc. Kurde, jakie ja mam podkrążone oczy, tak by the way. Jak sobie tak wezmę, tak zobaczcie. Te nie może, ale te to już w ogóle jest takie. Cztery podobno są piętra. Jesteśmy na trzecim, więc jeszcze jedno piętro. W kolejnym odcinku powinniśmy trzy piętra, oga-, trzy te rzeczy powinniśmy ogarnąć, w zależności jak to wyjdzie z czasem, ale tak dwie co najmniej, a cztery są na poziomie. Myślę, że damy radę. Plus jeszcze tam, jak ktoś lubi bonusowe, to są jeszcze piwnice, ale głównej gry to są cztery poziomy. Mamy lewa. Co to jest? Lew, nie? Pot Leon.
Dobra, zaczynamy sobie bossa. Okej. Walnął. Dawaj, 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 synek. Okej, dostał. Może teraz szybciej pójdzie, wy tego nie widzicie, ale ja drugą próbę. Dostał! No pierwszym razem w miarę mi szło do pewnego momentu, a tak poszło do dupy, szczerze mówiąc. Później jest taki trudniejszy etap, szczerze wam powiem. No, to mi nic nie daje, dobra. Teraz będzie na dole, to my tutaj dobrze, że jesteśmy na górze. I teraz co tu będzie? A! Nie dostał, no. Kurde, jak to go tak od razu. Dobra, wskakujemy na górę. Wskakujemy na górę. Dobra. Dostał w łeb. Nie sięgnęło, no. Tego wszystkiego aż mi się ręce pocą.
A, dobra, nie ciapnęło. Dobra, tu nie ciapię. O! Dobra, dostał w łeb, ale czy to coś pomoże? No tak średnio bym powiedział. Ciężki jest. W sensie długi. Może nie ciężki, ale długi. Dobra, musimy tak. I teraz poczekamy, drugi etap, dół. To nam nie tyka tutaj akurat. Tak! O to chodziło. Pompujemy, pompujemy, pompujemy i trzeci taki głupi etap. Okej. Musimy się tu schować. Będzie żygą? Kurde, nie trafiło. Tak. Laser poszedł, teraz będzie laser po drugiej stronie. Jak ktoś już raz to przechodził, w sensie nawet z failem, to da się ogarnąć, bo to jest dosyć proste. Kurwa. No dosyć proste, a sam robię głupie błędy. Ja i głupie błędy, no. Czy ty mi tutaj zwymiotujesz kulką? Nie, ty mi zwymiotujesz czymś gorszym.
Dobra, dostał w łeb. Kopia dostała w łeb. Jak kopia dostaje w łeb, to nic się nie dzieje. Ładnie to wygląda. I czemu tak etap ładowania się nie może ładować? To musi lagować? Nie umiem trafić. Za cholerę. Znaczy długi, po, e, długi odcinek. Fuck! Cztery żyćka? Daj kulę! Kula go coś tam ciapnęła, ale... Za słabo, za słabo! Okej. Na pamięć już to można wiedzieć, ten etap. Dobra, dawaj mi tą kulę. A! Co mi to da? O, dostał w łeb! O, dostał w łeb! Jakie jajca! Dostał w łeb! Tak! W końcu! W końcu kolejny etap! Nie, to koniec. Okej. Okej. To powiem wam, że za pierwszym razem miałem dosyć trudniejsze. Miałem tak, że czterech ich było, później tam mi spadały i tak tutaj też niby to było, ale miałem wrażenie, że za pierwszym razem było trudniejsze. Dobra, możemy iść na pięterko.
Wow! Wow! Dajcie łapkę w górę! Baby! Zobaczymy, co na górze mamy. To tak jak mówiłem w kolejnym odcinku, bo szczerze mówiąc nie wiem, ile ten odcinek będzie miał. Nie chcę, żeby miał jak za długo. Czwarty etap, co my tu mamy? Przebieranki, co to jest? Kung Fu. Mighty Mission. Tego chyba nie mieliśmy, co? A nie, to pięści to mieliśmy. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy syrenkę, czyli wodna. I co my tutaj mamy? Łyżwy. Łyżwy są przekozackie. A może weźmy sobie te łyżwy. Chociaż nie, kuszące, ale nie. I to tyle, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wytrwanie do końca, za wszystkie łapki w górę, komentarze. Patrzcie linki w opisie materiału do kapselka, do Patronite'a, gdzie możecie mnie wesprzeć. Jeżeli będzie wyższa kwota, to oprócz tego, że znajdziecie się na filmach na końcu, to dodatkowo będziecie jeszcze mieli coś ode mnie w ramach tego, że będziecie tutaj moimi wspierającymi. Jakaś paczka do was będzie. Także wtedy się dogadamy z osobami wspierającymi, żeby po prostu te osoby podały swój paczkomat i można wysłać taką paczkę dla osób wspierających. To nie ma tak, że wy będziecie wspierać, a nic z tego nie macie. Zawsze coś będzie. Jakieś tam koszulki, kubki mogą być w tym, jedzte, jakieś tam chipsy, które są jakoś tak modne, czy coś, jakieś tam dziwne jedzenie, kwaśne, czy coś, coś, co jest zamknięte, coś, co możecie sobie rozpakować sami i takie rzeczy, które się nie popsują, czyli nie będzie tutaj takiego normalnego jedzenia w sensie robionego własnoręcznie, o tak może. Dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!